Przygoda Krecika się zaczyna, dobrej zabawy to przyczyna. Czy to wykrywacz, czy magnesik? Krecik z przygody będzie się cieszył. Dziś mega znajdki się poszuka, wpadnie monetki jedna sztuka. Złomu dużo nakopiemy, a i złoto też kiedyś znajdziemy. Krecik zaprasza na przygody. Dajcie suba i lajka, moi drodzy. Razem odkryjemy skarby całe. W Krecikowej przygodzie uczestniczmy razem.
Siemanko kochani. Po krótkiej przerwie, znaczy zależy jak kto woli, krótka, długa. Witam was poszukiwacz Krecik. Jesteśmy na następnych wykopkach. Oczywiście z Pawłem. Paweł musiał się wrócić do auta po słuchawki. A my zaczynamy rycie. Czy jak to woli, kopankie, kopanko, wykopki i tak dalej. Cóż, sprzęty gotowe, poczekam na Pawła i ruszamy. Mamy sporo, sporo terenu. Jak zauważycie, jest coś zielone. Nie jest posione. Nie, nie, nie. Nie będziemy posionym chodzić. To jest jakieś coś do przeorania. Wyrosło mu rolnikowi i mówi, śmiało możecie chodzić. Mówi, ale jest posiane. Nie, to możecie po tym chodzić. Także to całe pole, całe to, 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 to. No nic. Do zobaczenia przy pierwszej znajdce. Życzę powodzenia. A teraz patrzcie, co się trafiło na oko. To jest, powiem wam, oczywiście bez cech bojowych, nie zagrażający życiu. Jest to czubek od granatu moździerzowego. Kolorek. Zabieramy. I patrzcie, jest pierwsza znajdka. Takie maleństwo. Tyle co zacząłem, patrzcie. Tyle co wszedłem na pole. I taka jakaś, takie jakieś maleństwo się trafiło. Chyba to aluminium, ale ładna drobniczka. Lecimy dalej. Idziemy do Pawła. Paweł coś ma ciekawego. Jak mi Paweł woła, to znaczy, że coś jest fajnego. Zobaczymy, co tam ma.
Ciekawostka historyczna.
Ciekawostka historyczna. O cię w... O ja pierdzielę. Patrzcie na to. A to z guzika czy?
Nie wiem.
Chyba nie guzik. Ale trafił, ja. No nic, jak to się mówi, wiatraczek. Wiatraczek, kochani. No ładnie. Gratki. Zabieraj.
No ci powiem, że
Ale trafienie, no.
jeszcze jak oczyszczę, wiesz.
No, jeszcze obczyszczone. I cyk do gablotki.
No.
No proszę. Dobra. Gratki dla Pawła. A my lecimy dalej. A mi się teraz trafił ładny kolorek. Mosiądz zapewne. Taki odłameczek jakiś. Nie wiem, czy to od jakichś czasu wojny, czy, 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 czy część maszyny. No nic. Śmieciu, śmieciu. Kolorowy. Do torby. I lecimy dalej. A teraz słuchajcie, wpada taka ciekawostka. Jest to mała drobnica. Nie wiem dokładnie, co to jest. Z jednej strony jest zaokrąglone. O, może tak zobaczycie. Nie wiem, czy zobaczycie. Ale tutaj jest jakiś wzorek i na pewno są jakieś oznaczenia, jakieś symbole. Ja bym to musiał w domu na spokojnie pod lupą zobaczyć. W każdym bądź razie, no ciekawe, ciekawe. Hmm. Dobra, zobaczymy, co to pole dalej kryje. A może kryć dużo. A tym razem wpada dupka od shotguna. Tak zwany denar myśliwego. <laughs> No proszę, ładny kolorek, spłonka zbita. Nic, do śmieciuchów. I lecimy dalej. A tym razem ameliniowy kawałek nita. Proszę bardzo, dołek zakopany. Lecimy dalej. Patrzcie na to. I ja cię nie mogę. Nie wiem, czy to jest coś z ozdoby, czy to jest jakiś... Tu jest jakiś symbol. Aż człowiek ślepy to nie widzi, ale chwilkę jednak. Lupa miałem. Znaczy mam lupę i zaraz zobaczymy, co to są za symbole. Dajcie mi chwilkę. Zaraz zerknę.
Są takie jakby żłobienia. Coś na zasadzie jakiegoś trójzęba, czy coś w tym stylu. Mam pewne przypuszczenia, co to może być, ale to muszę się dowiedzieć. Hmm. No ciekawe. Wygląda mi to tak jakby, jakby to był grot od strzały czy od czegoś. Tu zobaczcie, tu jest tak jakby to musiało wchodzić do czegoś. O, w ten sposób. No jest tu ewidentnie jakieś oznaczenie. Hm, ciekawe. No nic, moi znajomi eksperci będą musieli zerknąć na to, albo Paweł. Paweł tam chodzi. No nie wiem, spytamy się Pawła, zaraz zobaczymy. A teraz kolorowa blaszunia. Nie ma tu żadnych symboli, ale ładny kolorek, ładnie biło. No ciekawe. Lecimy dalej. Następny kolorek wpada. Mosiądz albo miedź. Pewnie odłamek. Oj, sporo tu odłamków, sporo. Tłukli się tu podczas wojny, bomby spadały, nie bomby. Ale kurczę, taka znajdka jak na razie. Cicho tam. Ten grot. Okazało się to, słuchajcie. Sprawdziłem w Google Maps i zapytałem swojego dobrego znajomego. Ten grocik, który przed chwilą widzieliście, okazał się grotem od strzały. Tak. Jest to jak na razie moje najlepsze znalezisko ever. No muszę to jeszcze wyczyścić w domu. Poczyścić. Nie wiem, czy zakonserwować jakimś woskiem. Zaraz wam to jeszcze raz pokażę. O. Pozdrawiam całą grupę Eagle Lions. Patrzcie, jakie ładne cudo. Jest tu ewidentnie jakiś wzorek. No biło elegancko. Tu takie te małe właśnie pierdółki, które też muszę zidentyfikować. No mega, mega znajdka. Super. Później oczywiście zrobimy podsumowanie, bo pewnie Paweł też coś tam znalazł.
A tymczasem robimy sobie małą przerwę techniczną. I nie wiem, czy zmienimy miejscówkę na tamto drugie pole tam, tam dalej, za drogą. No zobaczymy. Życzę powodzenia. Patrzcie co. Sorry, że mi się tak ręce trzęsą, ale to myślałem z początku, że to plomba. Ale to nie jest, kochani, plomba. Zanim włączyłem kamerę, myślałem, już to obczyściłem trochę. To mi, kochani, wygląda... <laughs> Ja pierdolę. Przepraszam. To mi, kochani, wygląda na Rzymkę. Wykrywacz się wzbudza. Cicho tam. No nie. Aż, aż trudno mi coś powiedzieć. <laughs> Kocham tą ziemię. Kocham tą ziemię. Ja pierdolę. No muszę wstać, muszę aż się podeprzeć.
Rzymek? Rzymek.
Ja pierdolę. <laughs> Ludzie, jak to się rzeczywiście okaże, że cicho tam.
sto procent Rzym.
Rzymek.
sto procent.
To muszę wyłączyć.
sto procent.
Tu widać ewidentnie.
To jest
Jezu, aż mi się łapy trzęsą.
sto procent.
Tu widać jest jakaś postać. Jakieś napisy. Ale z tej strony symbol, nie wiem. Taki jakiś wąż.
Gratulacje, Rzym.
Jest! <laughs> Pierwszy Rzymek! Pierwszy Rzymek! I oby nie ostatni. No nie no.
Zaraz pokażesz mi, jak bił, jo?
No chodź, pokażę ci. Dobra, słuchajcie, ja sobie robię przerwę, aż sobie muszę dymka strzelić, bo... No nie. O ja pierdolę. Dobra, lecimy dalej. A tymczasem ołowiks.
No. Także słuchajcie, ja dzisiaj mam mega dzień. Dzień zrobiony. Nieduży grot od strzały. <laughs> To jeszcze Rzymek. Ja pierdzielę. Wszystko oczywiście będziecie mieć na podsumowaniu. My chyba już będziemy kończyć. Trzy godzinki pochodzone jak na razie. No mega strzał, mega. Jest, jest. Także jeszcze chwilkę pochodzimy i chyba podsumowanie zrobimy. Także będziemy chyba kończyć. Także do podsumowania. No witajcie kochani na podsumowaniu. Jak widać, kupa złomu. Aluminium, nie aluminium. Bardzo dużo trafiło się takich małych rzeczy. Odłamków, nieodłamków. Wszystko to kolorek. O, to jest kolorek. Tu trafiły się te dwa zapalniki. Oczywiście to można jako złom traktować. Tu nic się nie dzieje. Z kolorków jeszcze denar myśliwego. <laughs> No i kupa, kupa złomu. Ale co najważniejsze, zaczniemy, a zaczniemy od Pawła. Pawełkowi, jak widzieliście, trafiła się o, to być może była odznaka, bo tu z tyłu nie ma ani żadnego zaczepu, ani nic. No też kurczę, mega strzał. I mo- trafił monetkę.
No destr.
Jakiś destrukcik, ale gdzieś tu widać, że być może jest to pięć fenoli. Warte do przeczyszczenia, do pokazania. No mega, mega. Oczywiście jeszcze tu to wygląda jakby łyżeczka zgnieciona po polu. I kuleczki muszkietowe albo od szrapnela. Muszkietówka. Muszkietówka to jest. No. No, a z moich, no to jest mega dzionek, mega, mega wypad, jak najlepszy ever. Trafiła się taka pierdółka mała. Ja to jeszcze muszę pod lupę wziąć. I takie coś. Tu też jest prawdopodobnie jakaś sygnatura, to, to też pod lupę. No i to co najważniejsze. Słuchajcie, okazało się to grotem od strzały. To musi być ciul w ciul stare. Tutaj jak widać w połowie tu gdzieś jest sygnatura. Wygląda tak jakby na taki trójząb, coś w tym stylu. No to trafi do gablotki. No i to, to co najważniejsze, słuchajcie, okazało się to, yy, wrzuciłem to w Google i okazało się to denarem rzymskim Ale kto tu jest na awersie i rewersie? Nie... Oj, gdzie ty lecisz? Nie mogłem, nie mogłem tego znaleźć. Ewidentnie jest tu postać jakaś z jakąś włócznią czy coś w tym stylu i naokoło są tu napisy. Próbowałem to już przeczyścić pod wodą. Nic więcej się nie pokazuje. No w każdym bądź razie jak najlepsze, najlepszy wypad ever. No mega strzał, mega strzał. I Pawła, Paweł tam już też swoje robi. <laughs> A my będziemy się zbierać. Gospodarz nas przywitał. Pogratulował znajdek. <laughs> Także do zobaczenia w następnym filmie. I jak jeszcze nie subskrybujecie kanału, kliknijcie ten magiczny przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Oczywiście filmy nie, podawa- nie pokazują się systematycznie. Jak coś mam, nagrywam, nie mam parcia na kanał i tak dalej. W każdym bądź razie do zobaczyska następnym razem.